Może być. Witamy Państwa bardzo gorąco i serdecznie z wrocławskich Kłokoczyc. Boisko pod balonem, kolejne spotkania Ligi Pro. Dzisiaj dwa mecze bardzo ciekawie zapowiada, zapowiadające się spotkania. Na początek teoretycznie jako przystawka, a może już danie główne, czyli starcie na szczycie pierwszej ligi, czyli N S N S Wyznawcy Kokosów, a moglibyśmy ten skrót rozwinąć jako nic się nie stało Wyznawcy Kokosów. Zespół z czterema, z kompletem czterech zwycięstw, lider tabeli kontra zespół F C Piątak. Za chwilkę przejdziemy sobie do składów obu zespołów. Jeszcze trwają ostatnie minuty rozgrzewki. Jeszcze jakieś próbne strzały. Okrzyki zagrzewające do walki. Zespół F C Piątak w strojach czarno-czarnych ze, z żółtymi, złotymi wstawkami. Numer jeden Maksym Chyria, czterdzieści cztery Dmitro Babich, sześć Mikola Bogdanow, Maksym Kozobrot numer siedem, numer dziewięć Oleksandr Rachiński, numer dwa Heorhij Semczuk, numer osiemnaście Hennadij Zarwa, dwadzieścia jeden Rostisław Tiszenko, dwadzieścia trzy Oleksandr Karpec, Juri Zabucki, numer sześćdziesiąt dziewięć Rostisław Szewczenko siedemdziesiąt siedem, Witali Elisew osiemdziesiąt osiem i Jarosław Chemkow dziewięćdziesiąt dziewięć. Rozpoczęło się to spotkanie i w czerwonych strojach widzimy pierwszą akcję zespołu Kokosów, wyznawcy Kokosów. Szybciutko pełny skład i za chwilkę przejdziemy do tych wyjściowych szóstek, w jakich występują oba zespoły. Dobre podanie teraz na skrzydło, zagranie ręką. Rozpoczną zawodnicy w czerwonych strojach, którzy zagrają dzisiaj w takim składzie: numer trzydzieści siedem Arkadiusz Czaja, Michał Pater dwadzieścia pięć, Szymon Jaworski jeden, Piotr Dziób dwa, Jarosław Kurkowiak cztery, Bartosz Tarnowski dwadzieścia, Grzegorz Kunka dwadzieścia siedem, Szymon Mikołajczak trzydzieści dziewięć i znakomity snajper Dawid Płaczkiewicz numer trzydzieści. I właśnie mamy, jest Dawid Płaczkiewicz, jest Grzegorz Kunka na boisku, jest także Jarosław Kurkowiak numer cztery. I teraz spokojne rozgrywanie akcji zespołu w czarnych strojach F C Piątak. Zagranie z daleka, dobre uderzenie, dobra próba zawodnika z numerem dziewiątym Aleksandr Rachiński. Rzut rożny.
Dajcie bramkarzowi koszulkę, niech założy, ma bardzo podobny do...
Szybka kwestia techniczna, znacznik dla bramkarza zespołu w czarnych strojach z numerem jeden Maksym Chyria. Zdaniem sędziego za bardzo podobny ten trykot do strojów pozostałych zawodników, stąd to wyróżnienie i za chwilkę będziemy mieli rzut rożny, no, który można nazwać chyba okazją bramkową. Wszystko w porządku, sędzia jeszcze dogląda, jest ok. Czyli możemy grać. Rzut rożny, uwaga, zagranie. Dobra interwencja jednego z obrońców. Spokojne rozegranie od tyłu tej akcji przez zespół F C Piątak.
Саню, Рост, пойди, Ростик! Впереди, впереди есть!
Zabłocki. Dobre zagranie z dystansu, dobra próba, bo strzał troszeczkę niecelny. I od bramki rozpocznie zespół wyznawcy Kokosów.
Стоим, стоим! С игрочками каждый!
Konie teraz nie spieszą się zawodnicy lidera pierwszej ligi.
Ниже, Жора! Жора, сесть!
Piłka do przodu, tu jest Jarosław Kurkowiak.
Вытыкай! Вытыкай борьбу!
Jeszcze dobre zagranie do Dawida Płaczkiewicza. Wyłuskał tutaj piłkę. Zagranie do Kurkowiak na lewą stronę i zablokowane to uderzenie. Sygnalizują zagranie ręką zawodnicy F C Piątak, ale sędzia nakazuje grać dalej. Mamy out dla zespołu wyznawcy Kokosów. Płaczkiewicz tutaj próbował główkować Jarosław Kurkowiak. Dobry pomysł. Wykonanie też całkiem niezłe, tylko troszeczkę zabrakło dokładności w tym wszystkim.
Trzy minuty za nami. Na razie zero zero. Teraz fatalny błąd i gol! Mamy otwarcie wyniku. Z numerem dwudziestym siódmym Grzegorz Kunka wpisał się na listę strzelców. Błąd obrońców zespołu F C Piątak. No bardzo kosztowny, bo lider obejmuje prowadzenie.
Вперед играй!
Dobre teraz zagranie, dobra sztuczka techniczna Maksyma Kozobroda, ale faulowany przez Jarosława Kurkowiaka. Będziemy mieli rzut rożny.
Бий. Не, не бий уже. Попроси, попроси.
Gramy na gwizdek, przekazuje arbiter. No, takie zagranie. Właściwie każdy rzut wolny to jest dobra okazja do tego, żeby zdobyć bramkę.
Ростик, дальнюю. Право, право.
Uwaga, bo uderzenie bezpośrednie blokuje tutaj jeden z obrońców. Będziemy mieli out dla zespołu w czarnych strojach, szybko rozegrany.
Быстро разыграй.
Uwaga! I czujnie bramkarz.
Ниже. Играй!
Bramkarz wyznawców kokosów nie dał się zaskoczyć, chociaż ta, to zagranie faktycznie takie bardzo sprytne.
Яра сейчас будет столб играть. Макс!
Długa piłka w kierunku Dawida Płaczkiewicza, ale tutaj interweniuje Maksym Chyria. Będziemy mieli rzut rożny.
На погоне не
Dodajmy, że zespół N S N S, nic się nie stało. Wyznawcy kokosów do tej pory w tym sezonie komplet czterech zwycięstw.
Плотно играй!
Wszystkie mecze na swoją korzyść rozstrzygnęli. Płaczkiewicz bezpośrednio uderzał na bramkę,
Выше выходи. Не надо, ему узко надо, чтобы вы стояли.
ale niecelnie. I już Maksym Chyria.
Выше и шире.
Wysoko teraz wysoki pressing stosują zawodnicy wyznawców kokosów. To się może zemścić kontratakiem, ale na pewno nie tym razem. I raz jeszcze od bramki zespół w czerwonych strojach, a na murawie pojawia się numerem trzydziestym siódmym Arkadiusz Czaja. Piotr Dziób do spokojnie rozgrywają tę akcję. Czekają na długą piłkę, tak jak teraz, ale troszeczkę się nie zrozumieli. W ataku próbował powalczyć o pozycję Szymon Mikołajczak i pozycję wywalczył, ale piłka poszybowała troszeczkę nie w jego stronę. I już zaczynamy kolejną akcję. Podwojenie, nawet potrojenie zawodnika F C Piątek. Uderzenie z dystansu. Dobrze, bramkarz wyznawców kokosów. No to była bardzo dobra sytuacja na wyrównanie. Zaskakujące uderzenie. Strzelał Heorhij Semczuk.
Spokojnie teraz nie forsują tempa oba zespoły. Zespół, no trudno się dziwić, wyznawcy Kokosów prowadzą jeden zero. I chcą spokojnie budować akcje, żeby zdobywać kolejne bramki.
Пускай грає з вратарем, не трогать його.
A tymczasem F C Piątak czeka na swoje kolejne okazje.
Ниже, ниже, ниже. Стоим, стоим. Ниже, Саня.
Dobre zagranie do Szymona Mikołajczaka.
Вперед!
Nie przyjął tej dobrze, nie przyjął dobrze tej piłki i już idzie kontra zespołu.
Забивай!
Uwaga, będzie... To była świetna okazja.
Ярик!
To była po prostu świetna okazja. Kontratak.
Бить, Жора!
Jeszcze jedna sytuacja. Szymon Mikołajczak.
Него!
Jeszcze próbował tutaj powalczyć Heorhij Semczuk.
Все, вратаря не трогаємо. Казик, тобі прийшов. Тобі прийшов, Казик, тобі. Да, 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 да. Стоїм уже.
I raz jeszcze obrazek, który już widzieliśmy w tym meczu, czyli spokojne rozgrywanie akcji od linii obrony.
Не надо бить, не надо, не надо. Все, ниже, ниже, ниже и уже. Ниже и уже. Бить будет.
Próba zagrania z daleka zablokowana. Ciebie?
Него! Один!
I teraz e, przewinienie.
Ярик, дай сюда.
Oczywiście nierozmyślne to zagranie w ferworze walki. Oleksandr Rachiński faulował Piotra Dziuba. Rzut wolny mniej więcej z linii środkowej.
Другий, другий, Жора, підходь, бач.
Dawid Płaczkiewicz uderza płasko.
Вперед!
Nie mieli problemu z przechwyceniem piłki zawodnicy F C Piątak.
Гори! Все, спокойно. Да, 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 Жора есть.
Już budują akcję, piłka do przodu. Tutaj jest dwóch zawodników zespołu w czarnych strojach.
Быстро, быстро, быстро разыграть его!
I piłka dla F C Piątak.
Наша! Казик, бери мяч!
Rozpocznie za moment Maksym Kozobrot. No i teraz oddali piłkę. Gdzieś faktycznie
Подивимося, як вони будуть атакувати.
zawodnicy lepiej wiedzieli, jak to się rozegrało, dla kogo powinna być piłka, więc zachowanie ładne, fair play.
Середину, Казик.
I kolejna akcja, kolejne dośrodkowanie w pole karne F C Piątak.
Бігай сам, поки не накрили, бігай!
Pewnie bramkarz Maksym Chyria.
Вперед, виходьте, виходьте вперед! Вижимайте вище їх, заставте їх вийти назад!
Teraz spokojnie rozgrywają swoją akcję zawodnicy F C Piątak.
Саня є.
Podchodzi Dawid Płaczkiewicz wysoko i tutaj Szymon Mikołajczak, który przechwycił piłkę i będziemy mieli
Гориш! Гориш! Вперед! Побежал! Вперед!
wznowienie piłki od bramkarza, a Szymon Mikołajczak tutaj sygnalizował, że chyba rzut rożny powinien być.
Гориш!
Tymczasem akcja zespołu F C Piątak, uwaga! I świetnie broni, obronił, wybił z linii bramkowej tą piłkę Arkadiusz Czaja. Uderzał Heorhij Semczuk.
Играть, играть, играть.
No było blisko, było blisko wyrównania i patrzymy, jak to się dalej potoczy. Teraz out.
Бить! Блядь.
Teraz nieczysto uderzył piłkę.
Ниже, ниже сели.
Nieczysto trafił piłkę Aleksandra Chiński.
Біжить, біжить, прибіг, прибіг, игрок.
I choć sam sobie strzał oddał to.
Розберись, Сева до конца.
No nie był to strzał, który mógł jakkolwiek zagrozić bramce Szymona Jaworskiego.
Казик, быстро.
Już grają
Него, него.
kolejną akcję.
Да, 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 Жора, да, без фола.
Teraz tutaj w obronie Piotr Dziób.
Все, хороший.
I będziemy mieli out dla zespołu F C Piątak.
Быстро, быстро, быстро. Жора, Жора разыграй. Другая, другая. Ай, хорош.
Mocne uderzenie z dystansu!
Здорово. С игроками, два.
Rostisław Szewczenko.
Него.
Kolejna dobra interwencja bramkarza wyznawców Kokosów.
Ай-яй-яй, ничего, ничего, хорош, хорош, давай.
I teraz będzie chwila na takie złapanie oddechu. Może nie tyle co złapanie oddechu, ile uspokojenie tej gry, no bo chwilkę, kilka ostatnich fragmentów tego spotkania tak jakby na korzyść zespołu w czarnych strojach, który przegrywa, przypomnijmy,
Уже, уже, Жора, стань уже.
zero do jednego.
Хорош, Каз, Макс. Все, вперед, вперед, быстро.
Teraz dobra interwencja obrońcy i piłka w rękach Maksyma Chyri.
Быстрее, Казику.
A przypomnijmy, że jak dotąd jedyną bramkę w tym spotkaniu zdobył Grzegorz Kunka.
Сева, уходи, уходи. Сева есть. Быстрее, гори.
Szymon Mikołajczak wychodzi wysoko do rywali.
Не пихай, блядь, я расскажу, блядь. Уже, Юра, ниже уже.
Szymon Jaworski <clears throat> pokazuje spokojnie.
Ниже уже.
Zagranie do przodu. Tutaj Grzegorz Kunka chciał zagrywać do Szymona Mikołajczaka.
Поменяйся, Казик, отдай мяч и выходь.
Troszeczkę się panowie nie zrozumieli, czego efektem będzie wznowienie gry z linii, bo z linii bocznej boiska przez zespół F C Piątak.
Сань, потяни вперед, вперед. Вперед, вперед, Сань. Блядь.
Teraz kolejny błąd, Mikołajczak będzie miał okazję i nie ma gola, ale jest ręka.
Его!
Czyli będziemy mieli czerwona kartka dla zawodnika
Так за що? Яка червона?
zespołu F C Piątak. I rzut karny oczywiście.
Яка червона?
Juri Zabucki, czerwona kartka w dwunastej minucie. No nie do końca zgadza się z takim werdyktem zespół F C Piątak, no ale piłka zmierzała do bramki i
А де там умишлена игра була? Так а як, блядь?
Dawid Płaczkiewicz dwa zero! Wyczuł intencję strzelca Maksym Chyria, ale Dawid Płaczkiewicz. Dawid Płaczkiewicz gol, czerwona kartka, czyli pięć minut przerwy.
Проще, вперед!
No i teraz gra w osłabieniu. Czy wykorzystają to wyznawcy Kokosu? Mikołajczak! Szymon Mikołajczak trzy do zera.
Казик, все, играй.
No to nam się rozwiązał ten worek z bramkami już trzy do zera. Oczywiście jest to konsekwencja gry w osłabieniu. Już pierwsza z tych pięciu minut za chwilę dobiega końca, więc za chwilkę, no może nie tak za chwilkę, ale za kilka tych chwilek będziemy mieli znowu grę w równych składach. Na razie wyznawcy kokosów świetnie sobie radzą w przewadze i będą chcieli wykorzystać jeszcze grę pięć na cztery. Uderzenie z dystansu teraz interweniował chyba jeden z obrońców.
Паузу, Макс, паузу давай.
Nie, to był ostatniej piłki dotykał Grzegorz Kunka, dlatego od bramki rozpocznie Maksym Chyria.
Один вперед.
Długie zagranie w kierunku napastnika. Tutaj chciał powalczyć o piłkę, ale no
Него!
ciężko mu było.
Пас, пас,
Jeszcze teraz świetnie tutaj czaruje Oleksandr Chiński.
Не надо, не надо.
Maksym Kozobrot i przekroczenie przepisów. Nie zgadza się z tym werdyktem zawodnik wyznawców kokosów.
Все, пацаны, не виходьте, не надо.
Maksym Kozobrot. Czy będzie się decydował na bezpośrednie uderzenie? Skromny jednoosobowy mur, zablokowana ta próba. Teraz inne rozwiązanie, które może się skończyć kontratakiem. Szymon Mikołajczak przejął piłkę, ale nie poradził sobie z bójką obrońców. Jeszcze jedna ofiarna interwencja, ale piłka ostatecznie w rękach Maksyma Chyri. Zagranie,
Играйте, блядь!
zagranie teraz od bramkarza w kierunku Georgija Semczuka.
Підходьте!
I tylko, albo aż, out wywalczył zawodnik F C Piątak.
Бей, бей!
Ciekawe rozegranie, tutaj naciskany zawodnik F C Piątak. Jeszcze jedna próba, ciekawe przy-, przyjęcie piłki, które mogło być znakomitą asystą. Fantastyczna okazja. Georgij Semczuk
Димас! Дима и Тоха, идите сюда!
nie trafił dobrej okazji, posłał piłkę nad bramką, a teraz może być szybka odpowiedź. Dawid Płaczkiewicz i jeszcze podwójna, <clears throat> podwójna próba zespołu wyznawców kokosów. Ale wcześniej chyba zasygnalizowane zagranie ręką. Uderzał Michał Pater. I od bramki Maksym Chyria. Znowu długa, długa piłka, długie zagranie do Georgija Semczuka.
Я вам час.
Dwie minuty od momentu gwizdka. Zapisałem w dwunastej minucie był.
Urkowiak z daleka.
Pograjmy.
Zdecydował się na takie uderzenie. Dlaczego nie? A tymczasem arbiter przekazał, że jeszcze dwie minuty grają <clears throat> zawodnicy w czarnych strojach w osłabieniu.
Вперед, вперед! Бросай вперед!
Teraz
Наша, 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 наша!
piłka nie opuściła boiska, dopiero teraz wyszła za linię boczną i rozpoczną wyznawcy Kokosów.
Ниже, ниже, все ниже.
Szymon Jaworski ma dużo miejsca, teraz uderza z dystansu i gol!
Бить, бить будет! Жора!
cztery do zera. A strzelcem gola Piotr Dziób.
Бля, ну конечно, игра офигеть.
szesnaście minut tego spotkania za nami, a ten fragment gry w przewadze wyznawcy Kokosów wygrali trzy do zera, więc ta przewaga wykorzystana maksymalnie. No i teraz ta kara już minęła.
Да, да, все.
Gramy porówno, a teraz bardzo ciekawa, ciekawe rozwiązanie. Szymon Jaworski zdecydował się na strzał.
Дима, бороться!
Teraz piąstkuje.
Все, разыграть. Давай, дом. Спокойно, Саня есть.
Będziemy tutaj, piłka chciała sforsować nasze stanowisko wideokomentatorskie.
Быстрее, двигай вперед.
Szczęście czujna ręka sędziego nas uchowała od tej piłki.
Пацаны, вони дуже узко стоять.
Gramy dalej.
Играйте чуть шире. Саня, дальний піди, Саша.
Oba zespoły już w równej liczbie zawodników.
Не надо в середину загружать, наоборот, шире играйте.
Ta czerwona kartka, ten czas, kara pięciu minut za czerwoną kartkę się skończyła, ale teraz jeszcze jeden przechwyt. Tutaj próbował Michał Pater. Piłka w rękach bramkarza, przynajmniej na chwilę. I teraz już opuściła boisko. Rozpocznie zespół wyznawców Kokosów. Dobre zagranie do Michała Patera. Michał Pater złożył się do strzału, ale uderzył tutaj jednego z rywali. Konkretnie uderzył Rostisława Szewczenkę.
Гори.
Zatem mamy odgwizdany faul.
Тазик, спина.
Wysoki pressing zawodników w czerwonych strojach, ale radzi sobie z tym F C Piątak. Teraz przewracany
Пока пас.
jeden z zawodników Piątaka.
Дима, вперед, Дима.
Gwizdek sędziego milczał, zastosowany przywilej korzyści.
Стань столбарь, Димас.
A teraz jeszcze jedna próba z dystansu. Rostisław Szewczenko.
Пока ты мысли. Все, Саня, выше. Выше и шире, Саня.
Szewczenko. Płaczkiewicz podchodzi do niego.
Саня есть.
Zagranie na lewą stronę.
Спина, Санечка.
Przechwyt, no nie przechwyt, przerwanie akcji. Było blisko przechwytu, gdyby ta piłka nie była tak mocno zagrana. Teraz jeszcze jeden błąd zawodników w czarnych strojach. No od tego się robią największe problemy zawodników Piątaka, bo przypomnijmy, że pierwszy gol też padł przecież po tym, jak jeden z obrońców źle zagrał tą piłkę do przodu.
Dawid Płaczkiewicz, Szymon Jaworski.
Od bramki.
Kierunek dobry. A jeżeli chodzi o celność, to troszeczkę ta celność uciekła na jedną ze stron. Teraz zagranie do bramkarza. Rozgrywają swoje akcje zawodnicy F C Piątak, ale muszą się zmagać z wysokim pressingiem, tak jak teraz. Bramkarz pokazał ładny kunszt techniczny. Oszukał napastnika i teraz Szewczenko. Zatrzymany przez jednego z obrońców. Bogdanow będzie rozpoczynał akcję z autu. Ale tutaj czujnie Szymon Jaworski na chwilę przerwał akcję, wybijając piłkę na aut i teraz mamy trafienie! Maksym Kozobrot. cztery do jednego. No i to może być taka akcja, która napędzi zespół w tych w czarnych strojach do tego, żeby jeszcze tutaj powalczyć o korzystny wynik, bo przecież przed nami jeszcze dużo, jeżeli nawet nie bardzo dużo czasu. Szymon Jaworski do przodu, tu jest Szymon Mikołajczak, ale piłka w rękach bramkarza. Kolejna akcja Piątaka, uwaga, może być ciekawie. Przerwana to przez, przerwana przez Bartosza Tarnowskiego, a chwilę później i sam Bartosz Tarnowski został zatrzymany. Płaczkiewicz teraz no, zatrzymany przez Dmitro Babicha. I piłka u Szymona Jaworskiego, teraz Mikołajczak, ale zagrywał piłkę ręką przy przyjęciu.
Do tyłu, do tyłu jeszcze.
Szewczenko. To oczywiście Rachiński, przepraszam. Nie spieszą się teraz, czekają na dokładne podanie, jak teraz. Tutaj na prawym skrzydle jeszcze uderzenie z dystansu zatrzymane przez Dawida Płaczkiewicza. I teraz jeszcze Jarosław Kurkowiak, ale ta interwencja została określona jako nielegalna w myśl piłkarskich przepisów. Uwaga, teraz strzał zablokowany Ros- Rostisława Tiszenki. Jeszcze próbuje, jeszcze Tiszenko, gol! cztery do dwóch. cztery do dwóch i no z tej takiej okazałej przewagi wyznawców kokosów no robi się wynik niebezpieczny. Nie jest to co prawda oczywiście dwa do zera, tak jak zwy-, zwykło się mawiać, że to niebezpieczny wynik, ale cztery do dwóch. No i teraz zespół w czarnych strojach F C Piątak, choć przegrywa dwa do czterech, to jest teraz w natarciu.
Piłka w rękach, piłka w rękach bramkarza wyznawców Kokosów. Dawid Płaczkiewicz tutaj powalczył, ale stracił piłkę na rzecz rywala. Naciskany bardzo mocno i teraz wyłuskał futbolówkę Bartosz Tarnowski i uderzył na bramkę, za co otrzymuje brawa. A po drodze jeszcze interweniował jeden z zawodników F C Piątak, zatem będziemy mieli rzut rożny, który wykona Dawid Płaczkiewicz. Uwaga, i piłka ląduje na bocznej siatce, ale wcześniej odbiła się od jednego z obrońców. Jeszcze jedna próba, Dawid Płaczkiewicz, dobre zagranie. Wzdłuż pola karnego, wzdłuż linii bramkowej. Nikt nie zamykał, ale raz jeszcze wyznawcy Kokosów. Techniczne uderzenie i poprzeczka. Raz jeszcze wyznawcy Kokosów, a to dlatego, że po drodze interweniował jeden z obrońców, Szymon Mikołajczak. Reklamują rękę zawodnicy w czerwonych strojach, ale gwizdek sędziego milczy. Będziemy mieli rzut rożny, może być szybko rozegrany. Uderzenie broni teraz Szymon Jaworski. Raz jeszcze tutaj reklamują zawodnicy wyznawców Kokosów, że piłka powinna być dla nich. Arbiter uważa inaczej. Teraz przechwyt, a kontra wyznawców Kokosów Tarnowski do Płaczkiewicza. Płaczkiewicz ma trochę miejsca, zablokowany i już przenosimy się na drugą połowę, bo tutaj zawodnicy w czarnych strojach będą chcieli powalczyć o bramkę kontaktową. Teraz zatrzymany jeden z zawodników przez Piotra Dziuba. I uderzenie z dystansu. Dobra próba Rostisława Tiszenki. No ale nad bramką, czyli próba niecelna.
Ростик, давай, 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 борьбу. Право, право, Ростик.
Powoli zbliżamy się do końca pierwszej połowy tego spotkania, na pewno bardzo emocjonującego. Widać, że to mecz na szczycie. Widać, że gra lider z wiceliderem. Emocjom tu nie brakuje, mimo tego, że przez moment zespół wyznawców Kokosu prowadził cztery do zera. A teraz faul na Szymonie Mikołajczaku, tak na pograniczu pola karnego. Protestuje. Protestuje zawodnik, cały zespół właściwie protestuje F C Piątak. Jarosław Semenkow faulował. Będziemy mieli rzut wolny. No z takiej bardzo bliskiej odległości. Zobaczymy, jak to rozwiążą. Przy piłce jest Dawid Płaczkiewicz, jest Szymon Mikołajczak. Jeszcze się naradzają. Czteroosobowy mur. Tu jeszcze tam jeden z obrońców oddelegowany do pilnowania zawodnika. Na tym jeszcze Tarnowski.
Ciekawe rozegranie, ale uderzenie mocne, ale niecelne. piętnaście sekund nam zostało do końca pierwszej połowy. Piłka w rękach Szymona Jaworskiego. No można chyba się pokusić o takie sformułowanie, że w tej połowie nic już się nie wydarzy. Chociaż jeszcze sędzia nakazuje grać jeszcze, jeszcze chwilę, może jeszcze jakiś taki magic touch w tej pierwszej połowie, który zakończy się bramką dla jednej albo drugiej drużyny. Zatrzymał piłkę Bartosz Tarnowski, przejął. Uwaga! Gdyby ciut wcześniej zagrał do Dawida Płaczkiewicza, byłaby znakomita sytuacja. A tak, uderzenie zablokowane. Koniec pierwszej połowy. Słyszeliśmy gwizdek arbitra. dwadzieścia pięć minut meczu za nami. Wyznawcy Kokosów. F C Piątak cztery do dwóch.